dwudziestego ósmego kwietnia dwudziestu uczniów klas drugich i trzecich w Zespole Szkół Technicznych w Nysie wyjedzie na dwutygodniowy staż zagraniczny do Frankfurtu. W Zakładzie Kształcenia Zawodowego Związku Przemysłowego Berlina i Brandenburgii zdobywać będą wiedzę i umiejętności, które zaważyć mogą na ich karierze zawodowej.
Projekt Homo Ecologicus – alternatywna droga rozwoju kwalifikacji i kompetencji zawodowych, kluczem do rynków pracy w Zjednoczonej Europie, wpisuje się w program Uczenie się przez całe życie Leonardo da Vinci. Autorkami są Anna Lewicka i Magdalena Broszkiewicz, nauczycielki z Nyskiej Budowlanki.
Projekt wydaje się ciekawą sprawą. Bardzo wiele rzeczy możemy z niego wyciągnąć, wiele się nauczyć. Korzyści są ogromne.
Uczestnictwo w stażu ma zagwarantować młodzieży podniesienie umiejętności zawodowych i kompetencji komunikacyjnych z języka niemieckiego z zakresu słownictwa branżowego. Jednak najpierw chętni muszą przejść proces rekrutacyjny.
Będą brane pod uwagę czynniki takie jak dobre oceny z języka niemieckiego, dobre, bardzo dobre oceny z zajęć praktycznych, dobre oceny z przedmiotów zawodowych, wysoka frekwencja na zajęciach.
Wyjechać do Frankfurtu szanse mają zarówno panowie, jak i panie, których zgłosiła się spora grupa, a podobno budowlanka to rejon zarezerwowany dla mężczyzn.
Postaramy się udowodnić, że tak nie jest. <laughs> No, to na pewno. No, łatwo się nie poddamy, tak? Tak jest.
Na możliwość wzięcia udziału w projekcie nie wpływa status finansowy kandydatów. Ci nie poniosą żadnych kosztów, będą mieli zapewnione zakwaterowanie, wyżywienie, a także odzież ochronną i kieszonkowe. Pracować będą na nowoczesnym sprzęcie i najnowszych pomocach dydaktycznych.
Lokalni przedsiębiorcy, u których mają zajęcia, nie mogą sobie pozwolić na takie nowoczesne technologie, na innowacyjne metody. Młodzież często boi się próbować jakichś rzeczy, no ze względu na to, że może zostać obarczona finansowo. No więc ten staż był kierowany dla takich osób, dla klas drugich i trzecich, aby mogły się rozwinąć i porównać też y, tą wiedzę uczoną tutaj w Polsce i za granicą.
Dla wielu uczniów staż będzie pierwszym zagranicznym wyjazdem w życiu.
U mnie decyzja była od razu, jak już była mowa o projekcie, bo nie miałem jeszcze okazji nigdy wyjechać do Niemczech, mieć kontaktu właśnie z innymi ludźmi, którzy mówią po niemiecku.
To też nic dziwnego, że część młodzieży miała pewne obawy.
Wiadomo, zawsze obawy są, właśnie nieznajomość perfekcyjnie języka.
Dlatego wyjazd poprzedzi cykl spotkań przygotowawczych, w sumie czterdzieści siedem godzin zajęć, między innymi z języka, kulturowo-obyczajowych, zawodowych i psychologiczno-komunikacyjnych.
Jesteśmy na etapie rozmów z Wyższą Szkołą Bankową w Opolu, z, to jest oddział wrocławski, ponieważ oni nam zaproponowali przeprowadzenie zajęć z podstaw przedsiębiorczości.
Uczniowie otrzymają certyfikaty poświadczające odbycie zagranicznych praktyk zawodowych.
To jest szansa dla mnie. Wiadomo, że jak wyjadę za granicę, bo tak planuję, no to, no to są większe szanse na znalezienie pracy.
lepszej pracy.
Najcenniejszym dokumentem jest jednak certyfikat Europass Mobilność.
Czyli jeden z tych pięciu podstawowych dokumentów, z którymi nasz uczeń, jeżeli otrzyma ten certyfikat, będzie mógł startować do pracy za granicą w krajach Unii Europejskiej.
Na projekcie skorzystają nie uczniowie, ale także szkoła, która podniesie swój prestiż na rynku edukacyjnym.
My zdajemy sobie z tego sprawę, że coś trzeba robić, żeby uczniów przyciągnąć i na pewno wydaje mi się, że rodzice będą zadowoleni, wiedząc, że młodzież ma takie szanse.
Homo Ecologicus, Zespół Szkół Technicznych w Nysie, to pierwszy projekt z programu Leonardo da Vinci realizowany w powiecie. Jego wartość wynosi sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, a fundusze pochodzą z Unii Europejskiej.